Witam. Dzisiaj kilka słów poświęcę pasiastym duofoldom, nazywanym także czasami duowakami czy vacufoldami. W każdym razie idea jest taka, że jest to model przejściowy między duofoldem a vacuumatikiem. Jak widać kolorystycznie jest to dość bogata seria. Tutaj przykłady tylko 3 z 4 modeli rozwiązań kolorystycznych, ale za chwilę przejdę do tych kolorów. Teraz jeszcze dwa słowa o tym, co stało u zarania, czyli Duofold Streamline. Następnie mamy Duofolda pasiastego i Vacumatica, wszystkie w kolorze czarnym. Tutaj łatwo można sobie prześledzić ewolucję tego jakby modelu jako model przejściowy między Duofoldem a Vacumatikiem. Oto te wcześniej wspomniane cztery kombinacje kolorystyczne, w których duofoldy pasiaste były produkowane. Zaczniemy od tego najskromniejszego w wyglądzie, czyli czarnego z okienkami podglądu podłużnymi. Tym razem zasilanie to tak zwany speedline, czyli wakumatikowy system zaciągania atramentu. Także i się pojawia w tych piórach. One produkowane były mniej więcej w tym samym okresie. Tutaj bardzo charakterystyczna stalówka dla tego modelu, dwukolorowa, z taką literką czy kształtem układającym się w literę V na stalówce. Można zobaczyć teraz wyraźnie, że jest to transparentny plastik. Niektóre paski są przeźroczyste i widać poziom atramentu. Jak większość modeli parkerowskich, także i pióra zaopatrywane były w dodatkowo model z ołówka. Przekręcając wysuwało się grafit, a gumka znajdowała się w środku. To jeszcze dość skamieniała, ale nie bardzo zużyta. Ładny imprint, w całości czytelny. W pasiastych duofoldach spotykamy trzy systemy napełniania. Środkowy, najstarszy speedline, powyżej plastikowa końcówka i na dole button filler. Nomenklatura w tych modelach jest dość skomplikowana, dlatego nazwy ukazują się w górnym prawym rogu ekranu. Duofoldy pasiaste występowały w prawie 100 różnych rodzajach odmian kolorystycznych i rodzajów wykończeń.
Także posiadały stalówki z napisem Duofold, jak i wakumatikowe. Tutaj plastic plunger jako system zasilania sprawny, także imprint dość czytelny, nawet datowanie jest dość wyraźne. Kolejny model to subdebiutant, czyli bardzo mały, tak jakby model damski. Tutaj Speedline, a więc to z początkowego okresu produkcji. Stalówka tym razem ani bez nazwy Duofold i Vacumatic. Spływaki już często spotykane także i w Vacumaticach. Bardzo ciekawe kolorystyczne rozwiązania miały te duofoldy. Parker używał specjalnej nazwy na ten rodzaj materiału, z którego były wykonane. Nosił on nazwę Light Tone. Nie wiem, co to ma oznaczać, w każdym razie bardzo ciekawie się prezentowały. Równie są urokliwe jak wakumatiki, chociaż traktowane były jako pióra niższej kategorii i cenowo były tańsze od wakumatików. Tutaj kolejny imprint bardzo ładnie zachowany i ten model to jeden z nielicznych zasilanych w tej serii systemem button fillera, więc zapożyczonych z Duofolda. Tak więc system ten miał zasilanie także i starych Duofoldów. Tutaj proszę zwrócić uwagę, okienko zapożyczone z modelu telewizor, którym można było podejrzeć, ile jeszcze atramentu zostało w piórze. Tutaj akurat jest to wyczyszczone, także niewiele widać i w ogóle nie ma w środku atramentu. Zastosowanie okienka podglądu w tym modelu jest konieczne, gdyż tutaj, jak można zauważyć, czarne paski są nieprzeźroczyste i nie można śledzić poziomu atramentu w korpusie. Kolejny model Lady, mniejszy w rozmiarze. Proszę zwrócić uwagę tutaj zwłaszcza na klips, gdzie wpuszczona Blue Diamond został wpuszczony w klips i nie wystaje tak jak przy wakumatikach. I w tym modelu stalówka z charakterystycznym V widzianym w poprzednim modelu. Tu jednak ta stalówka nie jest dwukolorowa, a cała złota. Tutaj nie ma okienka podglądu jak w poprzednim, tylko korpus jest częściowo przeźroczysty, więc można śledzić w nim poziom atramentu.
Również i imprint, chociaż tutaj mniej czytelny, jest jednak na tyle wyraźny, że można rozpoznać nawet tam datę produkcji pióra. Teraz wymiary, różne wielkości, różne rozmiary. Można sobie zobaczyć, że tu było niecałe 12 cm, senior to 13,5, natomiast bez skówki 12,5. Kolejny model to Lady, niewiele ponad 12 cm zamknięte pióro, a otwarte 11. Nie tak wcale mało znowu. Striped Duofold bez określenia wielkości 13 cm, otwarty 12. Na koniec Junior 13 ponad i niecałe 12 cm bez skówki. Wagowo wszystkie te pióra, jak będzie można się przekonać, to między 15 a 20 gramów. Oczywiście wszystkie są, o tu nawet 12 gramów, bardzo lekkie pióro. Wszystkie oczywiście są puste, bez atramentu. Także materiał ten jest bardzo lekki. Komplet stalówek. Zaraz przejdziemy do próby pisania tymi stalówkami. Co mnie dziwi, akurat nie mam wiele, mam 5 tych modeli do dyspozycji. Tylko tak naprawdę ten jeden posiada stalówkę lekko fleksującą, ale niedużą. Pozostałe wszystkie modele w większości posiadają twarde stalówki i wszystkie są F-kami. Są one w różnym stanie. Niektóre mają mocno zużytą końcówkę i trochę już szumią, że tak powiem, na papierze, ale nie szarpią, nie tną papieru. W każdym razie wszystkie 5 są stalówki w stanie pozwalającym jeszcze zupełnie dobrze nimi pisać. Nie ma problemu z przepływem atramentu. I tak jak powiedziałem wcześniej, poza jednym systemem, który jest zasilany button filler, wszystkie pozostałe pióra atrament przechowują w korpusie, a więc są to duże, jeśli można tak powiedzieć, zbiorniki atramentu. Oczywiście do ich czyszczenia i do wymiany gumek trzeba mieć odpowiednie narzędzia. Pasiaste duofoldy to niewątpliwie atrakcyjna Seria do kolekcjonowania, tak jak powiedziałem wcześniej, ponad 100 różnych rodzajów modeli można w tej serii znaleźć. Tak więc zachęcam do poszukania ciekawych piór z tej serii. Dziękuję za uwagę.